Cześć! Zapraszam na kolejną część filmu o Walkmanach Panasonic. Są to modele RQ-10, RQ-11 i RQP44. Mają one w zasadzie standardową usterkę, czyli zdekomponowane paski napędowe. Niestety z biegiem czasu paski napędowe zaczynają tracić swoje właściwości. Guma, z której są wykonane, zamienia się z lepką maź. Więc sama wymiana pasków to za mało. Trzeba także usunąć resztki starych pasków i wyczyścić mechanizmy Walkmanów. W tym odcinku zajmę się Walkmanem Panasonic RQ-X10. Zaczynam od wykręcenia śrubek. Teraz obudowa daje się bez problemu zdemontować. Okazało się, że dobrałem się do Walkmana od niewłaściwej strony i odkręciłem kieszeń kasety zamiast tylnej pokrywy. Brawo ja! Po zamontowaniu kieszeni kasety odkręcam tym razem właściwe wkręty. Mogę teraz zdjąć tylną pokrywę. Od razu w oczy rzuca się zdekomponowany pasek napędowy. Większe fragmenty można usunąć pensetą. W tym modelu, aby dostać się do pasków, należy najpierw rozlutować około 10 punktów lutowniczych. Odkręcam śrubki trzymające płytkę. Na pola lutownicze daję odrobinę topnika i przy pomocy odsysacza usuwam cynę z punktów lutowniczych. Można teraz zdjąć całą płytkę z elektroniką, uważając na elastyczną taśmę łączącą ją z podzespołami Walkmana. Koła napędowe czyszczę przy pomocy chusteczki z izopropanolem. Dobieram się także do silnika, czyszczę go z brudu, a na oś napędową daję odrobinkę oleju do mechanizmów precyzyjnych. Po wyczyszczeniu mechanizmu zabieram się za montaż nowego paska napędowego. Teraz należy wszystko poskładać. Przykręcam płytkę do obudowy. Następnie należy przylutować wyprowadzenia silnika oraz enkodera. Składam obudowę, uważając, aby przełączniki suwakowe trafiły we właściwe miejsca. Skręcam Walkmana. Na koniec czyszczenie toru przesuwu taśmy. Można teraz testować sprzęciora. W trzeciej części serii Walkmanowej zajmę się modelem RQ-X11. Dzięki za oglądanie. Cześć!